Patrz, o dobra, tu przyłączę. Powiem jedną rzecz, o. To mi Wiktor powiedział, że kurwa Gienek to nawet tego kurwa nie potrafi tego diagramu rozrysować, kurwa. To po chuja co on w tej Turcji robił, kurwa. To on tam, to po tej Turcji jeździł, kurwa, on no nic nie wyniósł, nic nie, pojęcia nie ma, kurwa. Ja lepiej kurwa od nich to ogarniam, kurwa. Sam to powiedziałeś, kurwa, patrz. To ten Ruski mi pokazał, no. Patrz. Mamy, no dobra, trzymam tak, dobra. Piszę moje. Jeszcze, 4 lipca 1987, nie? No to mamy tak, to już policzone, to już mam. KD, kod duszy, czwóreczka wychodzi, bo 4 lipca. Kod misji, dziewiątka wychodzi. Kod transformacji też wychodzi, czwórka. Możesz sprawdzić, na tą stronkę wrzucisz, tylko z kropkami trzeba wpisywać. Muszą kropki być. I 0, 0, 4, 0, 7, tak, tak, na tej stronce. I teraz tabelkę rysujemy, kurwa, kółko i krzyżyk. I wypisujemy, jakie tutaj numerki mamy. Tak. Jedynkę mam. Jedynka. Czwórkę tutaj mam. Mam siódemkę. To jest linia przedsiębiorcy, biznesmena od razu. Dalej, tu idzie w górę. To tu jeszcze jest, o. Jest ósemka, jest dziewiątka. To jest linia, kurwa, milionera. Tutaj mam dwie linie na przykład. Co tu jeszcze mam? A, mam dwie siódemki. Mam dwie siódemki. Na przykład ten, energia, kurwa, życiowa, seksualna jest większa, no. Dobra, i już minutkę jeszcze ci wytłumaczę, patrz, o co chodzi z tym schematem. Tutaj mamy, wypisałem wszystkie numery, to są. Zera to nie ma zera, bo tu nie ma zera. Zera to Żydzi wymyślili, żeby kurwa baksy liczyć lepiej. Lichwę obliczać, to zera wypierdolamy. I w Związku Radzieckim Nowym też będzie bez zera będzie, kurwa, nie będzie lichwy. Mamy tak. Liczymy, ile jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć cyfer. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszystkie wpisałem. I zobacz. Mam energię, jakie mam. Mam jedynkę, mam lidera. Mam czwórkę, mam tego budowniczy. Tutaj taki, wiesz, kreatywne myślenie. Mam siódemkę tutaj, siódemka filozof. Też energia, też szybkie działanie jest. Bo to generalnie siódemka, że ktoś filozofuje, jak Ferdek Kiepski, pije piwko w dresie, myśli, jak zarobić i nie narobić, a od razu nie idzie, nie działa szybko. Ale też siódemka, to właśnie, żeby to przebudzić, to trzeba wypracować. To też szybko jest energia. To jest seksualna, witalność jest. Ósemka to jest inżynier, to jest strateg. A dziewiątka to jest tutaj No to Genek mówił, uniwersalny sołdat, że dziewiątka to ma z każdej tutaj po 10-11%, wiesz, po 11% ma, tu wychodzi 99%, nie? Z każdej energii. Ale zobacz, nie mam tych energii, nie mam dwójki, nie mam dwójki, dwójki, nie mam trójki, nie mam piątki, szóstki nie mam. Więc tę energię wypracować muszę. Też nauczyć tak samo, że pełną matrycę, bo na przykład dziewiątka to z każdej musi być. Więc jak to matrycę wypełnisz, to wtedy może przejdziemy na większą. Może 4 na 4, kurwa, 5 na 5. Tak, słuchaj. Matrycę, tutaj mówię. Tę energię mam. Też sobie wypiszesz, jakie ty masz energię, zobaczysz. Ja mam, o, to jest linia przedsiębiorcy, idzie od jedynki do siódemki, tak? A to linia milionera jest. I tu się krzyżują. Ja powinien, kurwa, być tutaj miliarderem, kurwa. A tu, ja mam plan, słuchaj. Żeby w Białej Podlaskiej, na Zamku Radziwiłłowskim, żeby tam była stolica Wielkiego Księstwa Litewskiego. Bo tutaj historycznie, ja mieszkam na Litwie, kurwa, mieszkamy, a jakiejś Polsce. Tak. I Wielkie Księstwo Litewskie odbudowujemy tutaj, w Białej będzie stolica i będę się mogli przyłączyć, kurwa. Białoruś, historyczna część, będzie przyłączyć, Ukraina da się przyłączy do Wielkiego Księstwa Litewskiego i będzie stolica, kurwa, w Białej, kurwa. I tyle. No, ja już tam... A ten ty, a szef, ten, co ma ten klub Białej, to kurwa były kryminalny, wiesz, kurwa. Ten to jest z brudku taki. No, ja już tam widzisz. Kanclerz, o, kanclerza znasz, ty. Kanclerz na ochronie stoi, ten co pomniki robi. Na ochronie. Kurwa, klub jest spoko. Ten raz będę szedł, to kurwa idziemy. Dobra, wracam do meritum. No i patrz, wypisałem to u mnie i te energii, nie mam tego matrycy. Więc tej energii dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, muszę wyprasować muszę, bo brakuje mi tego. Bo dziewiątka to tak, żeby wszystkie zamknąć, ale generalnie wszystkie zapełnisz numerki i chuj, to wtedy można, nie wiem, coś innego, wtedy z Matrixa wyjdziesz, wszystkie energie zrobisz.